Z tej strony Papek, a to jest kolejny poradnik. Dzisiaj Ci pokażę, jak zrobić własne logo na swój kanał. Jest to wykorzystanie pliku PSD, bo bez PSD jest bardzo trudno zrobić własny plik o własnych rozmiarach i o własnych, jak to określić, dokładnościach. Bo w moim PSD-ku są już linie pomocnicze, którym ułatwią Ci pracę. Jak widać, są linie. Żeby je włączyć, naciskamy okno, nie w okno, tylko w. Mamy extras. Jak teraz oznaczyłem, to nie ma ich i bardzo teraz tak trochę brzydko wygląda i nie ma takich linii. Jak nacisnę, to są. Dobra. No to jak widać w PSD-ku, co dużo mówić. Powiem Wam, że jeżeli otworzycie ten PSD-k, możecie go otworzyć w Gimpie oraz w Photoshopie. Najlepiej w Photoshopie. Jeżeli chcecie zmienić to tło, oto jedynie to tło, już które zaznaczę, już zaraz. Oto tło, które teraz to zaznaczyłem, to niebieskie, to jest tło, które będzie na stronie głównej na waszym kanału na samej górze. Reszta się nie przejmujcie, bo to będzie w ogóle niepotrzebne. Jeżeli chcecie zmienić tło, które będzie widoczne, to klikacie właściwości tej warstwy dwa razy szybko i macie kolor overall. Tu sobie zmieniacie kolor, załóżmy, damy sobie jakiś taki, nie wiem, błękit. Nie, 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 wyszedł mi błękit. Jest coś takiego. No to wystarczy teraz zapisać plik w rozmiarze, w formacie PNG albo JPG najlepiej. No i to będzie logo. Zapisujemy, czekamy. Maksymalny rozmiar pliku to jest 2 MB, więcej nie może być. To teraz wystarczy wejść na YouTube, w swój kanał, jeżeli już weszliśmy. Teraz wchodzimy, edytuj grafikę kanału, wybierz zdjęcie z komputera, wybieramy logo, przesyłamy, naciskamy wybierz, czekamy, zapisuje nam się, nie możemy wyjść, bo nam się anuluje. Jak widać, zmieniliśmy grafikę i to bardzo, bardzo ładnie wygląda. Według mnie jest to bardzo prosta grafika i jak zarazem bardzo, bardzo estetyczna. To było na tyle. Komentuj, subskrybuj, zalajkuj na Facebooku. Cześć.